Tradycyjnie raz do roku w moich autach robię przegląd hamulców. No, dzisiaj przyszedł czas na moje Seicento. Przyjrzałem wszystkie hamulce. No, klocki jeszcze w porządku, wszystko poczyszczone, przesmarowane jak trzeba. E, zająłem się ostatnim zaciskiem hamulcowym i tutaj zaskoczyła mnie pewna rzecz. Otóż zdemontowałem klocki i co zastałem? Jeden klocek trzymał się dosłownie na samej rdzy. Normalnie tragedia. Nie wiem, co by było za jakiś czas, jakbym nie zajrzał do tego zacisku. Jejku. Niesamowite. Jeden klocek w porządku. No, nawet jeszcze grubość mogłaby być. Jeszcze praktycznie jeden sezon mogłyby wytrzymać. Ale to, co zobaczyłem, to mi przeraziło. No tak, żeby się rozwarstwiło. Klocki założyłem T R W. Także, no nie wiem, co by się stało, jakbym dalej jeździł na tym. Mogłoby mnie nieźle zaskoczyć na drodze. Także tak to wygląda. Ha. Ponieważ jutro mam przegląd samochodu, musiałem na szybko kupić jakieś klocki.
I no niestety w sklepie były tylko takie oto klocuszki marki Hart. To jest chyba polska firma. Z tego, co ja tutaj widzę w instrukcji. Chyba polski producent. O, w Opolu. Jakaś spółka z o o. I zobaczmy, nie wiem, co to będzie warte. No ale tak na zewnątrz wyglądają ładnie. Wykonanie, opakowanie. Tak to wygląda. U, ale capią. Taki model. O, w porównaniu. Porównamy sobie. Tak, no. Wkładeczka. Dobra. Nigdy jeszcze nie jeździłem na hartach. Nie wiem, czy to będzie hamować. Ale jutro, jutro się przekonamy. Dobra. Zacisk już mam ładnie oczyszczony. Wystarczy tylko zamontować i jazda. Panie gazda. Ważne jest oczyszczenie jarzma, żeby te klocki swobodnie wchodziły tutaj w te miejsca, ponieważ yy, tarcze są już używane i posiadają lekki rant, ciężko go zlikwidować, więc warto na klockach zrobić takie faski. Wtedy nie będzie nam ocierać tutaj o ten powstały rant i klocek będzie dotykał całą powierzchnią.